Im wcześniej siejemy, wiadomo, wilgoci w glebie mamy więcej, ona jest, ma ten system korzeniowy lepiej wykształcony i wtedy możemy się spodziewać lepszych plonów. Pszenicę siejemy dlatego, żeby podnieść białko w paszy. Nie ma się co oszukiwać, jednak ten plon w przypadku pszenicy jest mniejszy aniżeli pszenicy ozimej.
Co uprawiać po roślinach późno schodzących z pola? Czy dobrym rozwiązaniem jest siew zbóż jarych? Na ten temat będziemy rozmawiać podczas wizyty w gospodarstwie pana Roberta Skupina w miejscowości Dąbrowa nieopodal Rawicza. Panie Robercie, na początek słów kilka o samym gospodarstwie. Jaki jest jego profil?
O, gospodarujemy na powierzchni około osiemdziesięciu kilku hektarów. Głównymi roślinami, jakie uprawiamy, to jest kukurydza pod kątem produkcji, jaką prowadzimy, bo jesteśmy nastawieni głównie na krowy mleczne i bydło opasowe. E, oczywiście też są zboża, no i wiadomo, użytki zielone, lucerne.
Jakie zboża pan uprawia?
E, w większości są to zboża ozime, aczkolwiek też uprawiamy zboża jare.
Co dokładnie?
Pszenicę jarą, jęczmień jary i owies.
A jak dokładnie przedstawia się struktura zasiewów?
Kukurydza stanowi jakieś dobre trzydzieści hektarów. Z tego zboża stanowią w granicach, w zależności od roku, od płodozmianu, od dwudziestu prawie też do trzydziestu hektarów, w zależności jak który rok nam dopasuje i co potrzebujemy. I resztę stanowią lucerki i użytki zielone.
Jakie klasy bonitacyjnej ziemi przeważają w pana gospodarstwie?
No, większość jest to gruntów y, słabszych, czwórka, piątka, zdarzają się też i szóstej klasy gleby. Jest kilka lepszych kawałków, ale większość to jest takich czwórka wzwyż.
Co robi pan, żeby te gleby utrzymać w dobrej kulturze?
No, w, przy produkcji zwierzęcej mamy jednak spore ilości tego obornika, także pola są dość często nawożone. Jeżeli mamy kukurydzę ziarnową, to już sama w sobie zostawia słoma. Słomę po zbożach zbieramy, bo potrzebujemy to na, dla zwierząt w gospodarstwie. Poplony siejemy w bardzo niewielkim stopniu, bo no nie jest to wymagane u nas, żeby to było nie wiadomo jak potrzebne, ale też gorczyca, rzodkiew oleista też się zdarza, też siejemy.
W jakim systemie prowadzone są uprawy? Orkowym czy bezorkowym?
O, no to jest ciekawe. No, w tym roku zrobiliśmy malutkie doświadczenie. Połowa roślin ozimych jest zasiane orkowo, połowa jest zasiane bezorkowo na talerzówę. No i zobaczymy w przyszłym roku, jeżeli się spotkamy po żniwach, będę coś na ten temat wiedział, jak warto czy nie warto. Bezorkowo było na stanowiskach lżejszych, piaszczystych, a na glebach lepszych pod pszenżyta była ta ziemia przeorana.
Do jakiego sprzętu, do jakich ciągników ten sprzęt jest zaprzągany?
No, traktory mamy z marki Deutza. Na tym gospodarzymy, mamy trzy traktory o mocy sto czterdzieści, sto dziesięć i osiemdziesiąt pięć koni.
Czy skorzystał pan z jakiegoś dofinansowania na zakup tego sprzętu?
Ale to już sporo czasu już minęło. Ostatni traktor był kupywany ze środków własnych.
Ile osób jest zaangażowanych do pracy w gospodarstwie?
Ja z żoną i rodzice.
Przejął pan od rodziców gospodarstwo?
Tak jest.
Ile lat już pan gospodarzy?
Gospodarzymy z żoną od bodajże osiemnastego roku. Tak, od osiemnastego roku.
Z wykształcenia jest pan rolnikiem, czy miał pan inne plany na życie?
Nie, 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 nie. Od samego początku to było rolnictwo jednak i tak zostało. I tak jest do dzisiaj.
Następca jest?
Tak jest.
W jakim wieku?
jedenaście lat dopiero, co prawda, ale córa jest starsza, teraz chodzi do ósmej klasy i też ma, ma przed sobą technikum rolnicze, przynajmniej taki ma zamiar.
Agronomia?
<laughs> Zobaczymy. Na razie to jest za młoda osoba, żeby, żeby co ona będzie robić, ale, ale dobrze, że się interesują.
Właśnie. A teraz mówiąc o dobrych praktykach w rolnictwie, chciałabym dopytać pana, czy zawsze stosuje pan kwalifikowany materiał siewny?
Tak, ja akurat u siebie stosuję z tego względu, że nie są to bardzo duże ilości tego zboża, które ja obsiewam. Wszystko, wszystko ziarno jest u nas spożytkowane na potrzeby naszego stada, jakie posiadamy. Także i z przyczyn takich ekonomicznych, bo i tak muszę dokupić część ziarna, nie kalkuluje mi się swoje ziarno zaprawiać, czyścić i siać, gdzie jednak ten plon już nie jest ta jakość tak wysoka jak z kwalifikatu. A druga sprawa, jaka przeja-, prze-, przemawia za tym, no to czas. Nie mam czasu po prostu na to.
Co uprawia pan po kukurydzy przede wszystkim?
No przede wszystkim, jeżeli to jest kukurydza ziarnowa, no to wiadomo, ona schodzi późno z pola, bo koń-, końcem października, początek listopada, także tam już nie ma, nie ma siły, żeby cokolwiek jesienią zrobić, jedynie tylko to stalerzować, poorać i, i czekać do wiosny. Także siłą rzeczy jest to roślina jara. Jeżeli jest to pole, gdzie ma przyjść w następnym roku lucerna, przychodzi to zboże. Jeżeli pasuje blisko gospodarstwa, przychodzi to kukurydza. Oczywiście też jest, ta kukurydza nie może przyjść zbyt często ze względu na choroby, także jest alternatywą siejemy zboża, ale głównie jeżeli chodzi o pszenicę, która jest, potrzebuje troszeczkę lepszej ziemi, na takich kawałkach, gdzie po sprzącie tej pszenicy jarej ma przyjść jesienią zasiana lucerna.
Jakie kryterium doboru odmian funkcjonuje w pana gospodarstwie?
Kryterium. No, to wszystko zależy przede wszystkim od e, gleby. Jeżeli to jest gleba piątej, szóstej klasy, wiadomo, trzeba inne odmiany dobrać. Jeżeli to jest czwartej klasy, też inne. Ja, jeżeli chodzi o zboża, dobieram z, z reguły, patrzę, żeby te rośliny były w miarę wysokie, bo zależy mi na słomie. No oczywiście o, nie ukrywam, że plon też jest rzeczą bardzo ważną.
A korzysta pan z list odmian zalecanych, które przygotowuje Centralny Ośrodek Badania Odmian Roślin Uprawnych?
Tak, na pewno się tym posił-, posiłkujemy z tego względu, że no nie można się cofać, zawsze trzeba iść o krok do przodu, a nie dwa kroki w tył.
Właśnie, mówiąc o kroku do przodu, uważa pan, że korzystanie z dobrodziejstw postępu genetycznego jest przyszłością?
Oczywiście najlepszy przykład jest na tym na kukurydzy. My co roku siejemy nowe odmiany, nową genetykę, która wchodzi i, i to, to ma sens, bo lata są coraz gorsze, są anomalia pogodowe, na które nie mamy wpływu, mamy okresy deszczu, mamy okresy suszy, a jednak ta genetyka, odmiany młodsze genetycznie lepiej sobie radzą.
Mówił pan o kukurydzy, a jak to wypada w przypadku zbóż zarówno ozimych, jak i jarych?
No podobnie jak przy kukurydzy, tak samo, tak samo się tym sugerujemy. Możemy zasiać pszenicę, która jest na stanowisko drugiej klasy, możemy zasiać pszenicę, która nadaje się na czwartą klasę. Także wszystko w zależności od jakiego pola, od jakiego stanowiska, gdzie to ma być siane i co ma być rośliną następczą. To też jest dla nas jakimś tam wyznacznikiem, czy ta roślina... No jeżeli o zboża chodzi, no to nie ma problemu, bo wiadomo, przyjdzie żniwa, jest pokoszona i, i z pola schodzi, a jeżeli chodzi o kukurydzę, no to wiadomo, no to, to wtedy długość fal jest dla nas ważna.
Jaki jest pierwszy krok do sukcesu w uprawie zbóż jarych?
Wydaje mi się, że przede wszystkim szybkość siewu i to właśnie chodzi o, o dobór odmiany, bo jeżeli odmiany są genetycznie do tego przystosowane, nieraz prędkość siewu przekłada się na plon. Jeżeli my to zasiejemy dwa, nawet trzy tygodnie wcześniej, ona się, ta roślina zakorzeni, im wcześniej siejemy, wiadomo, wilgoci w glebie mamy więcej, ona jest, ma ten system korzeniowy lepiej wykształcony i wtedy możemy się spodziewać lepszych plonów i w okresach suszy jednak ta roślina bardziej przetrzyma.
Jeśli chodzi o zboża jare, dlaczego w pana przypadku warto siać pszenicę?
No, pszenicę siejemy dlatego, żeby podnieść białko w paszy, bo w ten rok jest bardzo ciężkim, białko jest bardzo drogie, a jeżeli sprzątniemy dobre ziarno z dobrą zawartością białka, pieniążków dokładamy mniej na zakup soi i rzepaku.
A kupuje pan w ogóle z zewnątrz zboże?
Też. Też się zdarza, bo troszeczkę, troszeczkę potrzebujemy tej paszy. No ten rok był, nie był do najgorszym, plonowanie było, że tak powiem, na przyzwoitym poziomie, także jesteśmy w miarę zadowoleni, ale mimo to podejrzewam, że jednak coś będzie trzeba dokupić tego ziarna.
A jak to wszystko wypada w porównaniu do lat ubiegłych, do tych lat naznaczonych suszą? Jest znacznie lepiej?
Tak, jeżeli chodzi tam o trzy lata wstecz, to, to jest bez porównania, że jednak, jednak jest to lepiej. No, yy, poprzednie lata też może nie były takie, bo od dwóch lat całkowicie wycofałem się, żeby yy, swój materiał siewny siać, tylko całkowicie skupywany kwalifikat. Z tego względu, że tego zboża coraz więcej brakuje, coraz więcej brakuje i te ceny jakieś tak nie pasowało nigdy z tym i, i to plonowanie w, w jakimś stopniu też poszło, poszło ku lepszemu.
A jak magazynuje pan to zboże?
No, zboże jest magazynowane w silosach e, lejowych. E, są przywożone z w żniwa przyczepami, transportowane żmijką do góry. No wiadomo, jeżeli się skończy, wtedy dokupujemy, uzupełniamy. Przyjeżdża mieszalnia, samochód, paszę miesza nam. Co dwa tygodnie jest na podwórku, także wygodniej to jest dla nas z przechowywaniem jemu, z transportem tego zboża do samochodu, bo tylko jest wysyp i, i wtedy umieszanie takiej, takiego samochodu zajmuje bardzo, no, krótszy czas.
Uprawa zbóż jarych nie należy do najpopularniejszych. Z czego to wynika?
Przede wszystkim z mniejszego plonu, bo to nie ma się co oszukiwać, jednak ten plon, jeżeli na pewno w przypadku pszenicy jest mniejszy aniżeli pszenicy ozimej, ale jeżeli no, jesteśmy, tak, że tak powiem, pod ścianą, zeszła kukurydza nam bardzo późno, a nie może na to w miejsce już z powrotem przyjść kukurydza w następnym roku, no musimy zasiać tam zboże. I nie zasiejemy owsa na trzeciej klasie, czy tam na czwartej klasie ziemi, zasiejemy w tą pszenicę. Lepsza jest w żywieniu dla krów, bardziej jest białkowa ta pasza, aniżeli, a owies sobie możemy pozwolić na piątej, szóstej klasie wtedy zasiać. Na pewno też mamy mniej słomy ze zboża jarego, aniżeli z zimowego, no ale to już jest takie troszeczkę, no raczej, raczej na to za bardzo nie zwracamy uwagi, po prostu no ważniejsze jest, żeby obsiać to pole, sprzątnąć plon i wchodzimy wtedy już z następną rośliną jesienią już wtedy tak jak chcemy.